Fundacja SOS Życie z Mielca zaprasza do skorzystania z darmowych badań mammograficznych i cytologicznych. Mobilna przychodnia Bus, w którym będą wykonywane badania, będzie stacjonował na placu targowym w Sędziszowie Małopolskim w dniach od 13 do 15 maja. Regularne profilaktyczne badania mammograficzne i cytologiczne są niezbędne, ponieważ to jedyny skuteczny sposób, aby uniknąć późno wykrytej choroby nowotworowej. Cytomammobus Fundacji SOS Życie swoim zasięgiem obejmuje całe województwo i dzięki finansowaniu przez Narodowy Fundusz Zdrowia dociera do kobiet na całym Podkarpaciu. Od blisko 20 lat przyjeżdża również do Sędziszowa Małopolskiego i oferuje darmowe badania mammograficzne i cytologiczne.
Mammografia jest bezpłatnym badaniem profilaktycznym dla każdej zdrowej kobiety, która skończyła 45 lat i która ma 74 lata. W tym przedziale wszystkie kobiety raz na 2 lata powinny wykonać sobie bezpłatne oczywiście profilaktyczne badanie po to, żeby wcześniej wykryć no niestety nowotwór, ale także wszystkie inne choroby, które prowadzą do nowotworów. Badania mamograficzne wykonujemy w mammobusie, natomiast całą dalszą diagnostykę, czyli jeżeli wykryjemy jakieś zmiany, to my nie zostawiamy kobiety, tylko ją diagnozujemy poprzez ultrasonografię, poprzez biopsję, aż do postawienia ostatecznej diagnozy. Jeżeli jest to choroba nowotworowa, zmiana nowotworowa, kierujemy do onkologii rzeszowskiej bądź do Brzozowa, jeżeli kobieta ma takie życzenie. Jest tak samo w cytomamobusie wykonywane badanie cytologiczne dla kobiet w przedziale wiekowym od 24 do 64 lat. Więc wszystkie kobiety w tych latach powinny raz na 3 lata zrobić sobie to bezpłatne badanie mammograficzne.
Prezes Fundacji SOS Życie w Mielcu, Łucja Bielec, zauważa zbyt małe zainteresowanie ofertą Cytomammobusa. Niestety wiele kobiet wciąż zaniedbuje swoje zdrowie i nie robi regularnie badań profilaktycznych, mówi.
Pomimo iż wiele lat tutaj przyjeżdżamy, to ciągle jest niska frekwencja kobiet. Dla przykładu powiem, że ze 100% populacji, która powinna wykonać badanie, zaledwie 20% wykonało to badanie.
Na dzisiejszy dzień mam taką wiadomość z NFZ-u, że 80% kobiet w tych przedziałach wiekowych powinno wykonać takie badanie. Ja apeluję tutaj do wszystkich Państwa, do rodzin, do córek, do mężów, żeby namawiały te kobiety do badań profilaktycznych. Wiemy, że jak ważna jest w tej chwili, zawsze, ale w tej chwili w szczególności, jak ważna jest profilaktyka, jak ważne jest wczesne wykrywanie wszystkich zmian, które prowadzą niestety do nowotworów. Pamiętajmy, że nowotwór nie powstaje z dnia na dzień. Nowotwór właśnie powstaje w jakimś dłuższym okresie czasu. Na przykład rak szyjki macicy, o którym tak wiele się teraz mówi. Są szczepionki dla dzieci. Pamiętajmy, że rak szyjki macicy rozwija się około 8 do 10 lat. My badamy tutaj, do Sędziszowa przyjeżdżamy raz na rok, a raz na 3 lata trzeba sobie zrobić tą cytologię bezpłatną, która można wstąpić po prostu, będąc na zakupach, wstąpić i zrobić sobie tą cytologię. Niekoniecznie trzeba chodzić do gabinetu ginekologicznego, umawiać się. Tutaj po prostu zadzwonić, zarejestrować się i wykonać sobie samej dla siebie, nawet dla swojej rodziny to badanie. To jest tak ważne, bo to ratuje życie, jak wiemy.
Rejestracja na badania odbywa się telefonicznie, a na badania można umówić się na konkretną godzinę. Można rejestrować się codziennie w godzinach od 8 do 17 pod numerem telefonu 17 582 40 60.
Wynik badania każda pacjentka dostaje SMS-em, jeżeli on jest zerowy, czyli wszystko jest w porządku. Natomiast jeżeli wynik jest dodatni, czyli trzeba zrobić pogłębioną diagnostykę, tak jak powiedziałam, ultrasonografię, biopsję, wtedy zapraszamy pacjentkę do nas, do Mielca. Tam mamy wszystkie urządzenia i lekarzy, którzy te badania pogłębione wykonują. Tak samo ginekolodzy, jeżeli trzeba, to tak samo robimy wszystkie na miejscu w Mielcu pogłębione badania. I pacjentka, jeżeli jest wszystko w porządku, dostaje wynik, że tak, że coś tam trzeba zrobić, ale nie ma nowotworu. Natomiast jeżeli jest nowotwór, wtedy komunikujemy się z onkologią, dajemy do ręki wszystkie wykonane badania, wyniki i z tym wynikiem umawiamy pacjentkę na godzinę, na dzień, na dalsze leczenie już onkologiczne.
A jeżeli potrzeba leczenie ginekologiczne, a nie jest to nowotwór, to też nasi ginekolodzy opiekują się tą pacjentką.
Do skorzystania z darmowych badań mammograficznych i cytologicznych zachęca burmistrz Sędziszowa Małopolskiego Bogusław Kmieć.
Po raz kolejny w Sędziszowie Małopolskim, współpracując z Fundacją SOS Życie z Mielca, organizujemy dla naszych mieszkanek badania profilaktyczne, bardzo ważne badania profilaktyczne, mamograficzne i cytologiczne. Z punktu widzenia zdrowia naszych mieszkańców profilaktyka to jest rzecz podstawowa. A z naszych danych, które mamy, które spłynęły do nas z NFZ-u, są dane na dzień 1 kwietnia bieżącego roku. Z tej populacji ponad 4450 kobiet na mamografii tylko 20% ma aktualne badania. W cytologii wygląda to jeszcze gorzej.
Fundacja SOS Życie skupia swoją działalność na ratowaniu zdrowia i życia kobiet zagrożonych rakiem piersi i rakiem szyjki macicy. Ułatwia dostęp do programów profilaktycznych, wczesnego wykrywania nowotworów, a także zapewnia kobietom z regionu Podkarpacia wysokiej jakości kompleksową i specjalistyczną diagnostykę.